Siemanko, kolejny tydzień, kolejny hashtag. Co tam dzisiaj dla Was mam? Usłyszeliście mem? To bardzo dobrze, bo dzisiejszy temat na hashtag to właśnie internetowy mem. Wszyscy, którzy siedzą w internecie, widzieli setki, jak nie tysiące memów. Nawet jeżeli nie wchodzicie na serwisy pokroju Kwejka czy nine gaga, to i tak przed nimi nie uciekniecie, bo pewnie wasi znajomi publikują je na fejsie.
Look at this meme.
To, czego ja nie wiedziałam o memach, to to, że może być nimi dosłownie wszystko, co się rozpowszechnia w sieci. Na przykład y, y, <laughs> to mogą być obrazki, widea, niemal wszystkie wirale.
And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And I, I feel, feel, feel a little peculiar.
Pierwsze memy powstały w latach dziewięćdziesiątych i należały między innymi do nich wywijające chomiki czy na przykład tańczący Bobas, którego ja osobiście kojarzę z serialu Ally McBeal.
Uka chaka, uka, uka, uka chaka, uka, uka, uka chaka, uka, uka.
Jednak to dopiero po dwa tysiące trzecim roku zaczęło się to całe memowe szaleństwo na serwisie four chan kropka org i trwa do dzisiaj, dominując cały internet. Najbardziej popularne memy to tak zwane rage faces, które każdy widział, każdy zna i każdy też wie, że najchętniej są używane przez gamingowych trolli. Są na tyle uwielbiane, że ludzie je wstawiają dosłownie wszędzie i nie zdziwiłabym się, gdyby za parę lat góra Rushmore miałaby wykute zamiast twarzy prezydentów właśnie rage face'y. Przeszukując internet pod kątem hashtaga mem, przeczytałam całą masę historii, jak one powstały. Uwierzcie mi, nie było łatwo by <laughs> wybrać, bo niemal za każdą z nich kryła się zajebista opowieść. Ale do rzeczy opowiem Wam trzy z nich, które najbardziej mi się podobały. Na pierwszy ogień idzie kosmiczny kot srający tęczą w otoczce psychodelicznej muzyczki.
Nyan Cat został stworzony w dwa tysiące jedenastym roku przez grafika Chrisa Torresa na imprezie streamowanej online na rzecz Czerwonego Krzyża. Łącząc dwie prośby ze strony widowni podczas rysunkowego spontanu, zaprojektował kota w połączeniu z kolorowym tostem. Prawdziwy boom na Nyan Cata nastąpił jednak nieco później, bo w momencie, gdy niejaki Sara Yoon zamieścił w sieci dryfującego w kosmosie kota w postaci animacji z charakterystyczną znaną muzyką. W taki oto sposób narodził się Nyan Cat, który doczekał się niezliczonej ilości przeróbek. Kolejnym wybranym przeze mnie memem z ciekawą historią jest Overly Attached Girl, co dosłownie oznacza zbyt zaangażowaną dziewczynę. Lenny, bo tak się nazywa ofiara mema, w dwa tysiące dziewiątym roku wzięła udział na cover, e, wzięła udział, wzięła udział <laughs> na cover w konkursie Justina Biebera, by móc wygrać randkę ze swoim idolem.
I'll do a three sixty shove it.
Szaleńczy wyraz twarzy Lainey, obłędne spojrzenie i tekst na miarę najbardziej obsesyjnej laski na świecie, który dorobiła do piosenki Biebera, uczyniły ją bardzo szybko gwiazdą sieci.
If I was your girlfriend, I'd drive you up the wall. Question who you're with, yeah, I'd always call and call. I wouldn't call it jealousy, just looking out for you. Reading all your texts, watching everything you do. Nag, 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 on you.
Lainey doskonale sobie poradziła z tą negatywną falą popularności, wykorzystała swoje pięć minut i zaczęła tworzyć kolejne covery w podobnej konwencji. Mimo że pokazała, że potrafi śmiać się z siebie, to łatka natrętnej dziewczyny została, a memy z jej wizerunkiem nie miały końca.
It took you ten minutes to get home? Google Maps says it takes eight. Who is she?
Wow, wow, ale fajna animacje! Znana dziewczyna! Pieseł też taki znany, uszanowanko! <laughs> Jako ostatni, mój ulubiony ze wszystkich pieseł, znany też jako Doge, zadebiutował w dwa tysiące dwunastym roku na Tumblr <laughs> i podbił serca internautów. Zanim jednak Doge stał się sławny, na tym samym portalu dużą popularnością cieszyły się memy znanych osób z dopisanymi obok ironicznymi przemyśleniami.
Mimo wszystko taka forma memów stała się najbardziej popularna w połączeniu ze zdjęciem psa rasy Shiba, które nagle zwojowało internet właśnie jako pieseł. Niezbyt bystry wyraz pyska i złote myśli, najczęściej totalnie bez sensu, rozsiane wokół pieseła spowodowały, że stał się on symbolem możliwie najgłupszego wewnętrznego monologu. A jak jesteśmy już przy moim ulubionym memie, to mam dzisiaj dla Was coś wyjątkowego, nagrodę i to nie byle jaką, bo t-shirt cały w piesełach. Nówka sztuka firmy mister Google i missus Go. Jeżeli ktoś z Was chce ją wygrać, to wbijajcie na mój fanpage na Facebooku. Hashtag, który teraz oglądacie, jest już dodany. Stamtąd go udostępniajcie na swoich tablicach. Spośród osób, które filmik udostępniły, wylosuję zwycięzcę, któremu wyślę tę fantastyczną koszulkę, a dwudziestego pierwszego listopada w sobotę ogłoszę wyniki na moim fanpage'u. Na koniec dzisiejszego hashtaga filmik totalnie odjechany, czyli jakby to było, gdyby memy trafiły do naszego realnego świata.
That's embarrassing.
No way.
Wow, you're pretty good with a knife. Did you learn that in the kitchen?
Jak sami widzicie, zjawisko memów nie ma końca. Mam nadzieję, że nikt z Was nie da się złapać w durnej pozycji i nie trafi ani na kwejka, ani na nine gaga, że dzisiejszy odcinek się Wam podobał. Jak zwykle piszcie, jakie hasztagi chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, uszanowanko! <laughs>